I am Japanese samurai.
W poprzednim odcinku z Pestilensa Kwas napisała w trzydziestej dziewiątej sekundzie. Przez sekundę widać, że to wentyl zabił. Piękna gra wyszła. A dziękuję bardzo, dziękuję. Eee, I okej, nie widziałem tego, ale wy wiecie, że ja jestem człowiekiem i nie wszystko widzę. Poza tym i tak tam napisałem, że jako Pestilensowi też nie za bardzo opyla się, żeby tak szybko tych impostorów wywalać. <laughs> Ale tak, faktycznie rzeczywiście tego nie zauważyłem. No ale już teraz zapraszam na odcinek. No i dobrze, jedziemy tutaj, już gra wystartowana, zielony ludzik biegnie i tu bardzo liczyłem na jakąś rolę zabijającą bądź neutrala, bo tu się przyznaję bez bicia, takie odcinki też są potrzebne, ale tu byłem bardzo zdenerwowany i nie myślałem racjonalnie. Eee, dużo się złożyło na tych tutaj takich innych pobocznych kwestii. Eee, tu się ktoś z kimś zamienił, tu po prostu też mi nerwy puściły, bo no zresztą sami zobaczycie, tutaj jako major yy, tak naprawdę musiałem grać pod crewmate'ów, więc nie mogłem po prostu odreagować, bo jednak rola neutralna dla mnie jest taką rolą, że mogę odreagować, że jak mi coś jako crewmate nie wyjdzie, to ten zabijaka zawsze to można odreagować. No i tutaj taki tam szachermacher z tym specimenem, ale ewidentnie udałem się do specimena i mamy zgłoszenie.
Boże, musiałem zgłosić. Bo zobaczyłem, że cztery ciała są. Okej. Co wiemy? Nic nie wiemy. Czy ktoś coś wie? Bo ja nie mam nic do powiedzenia. Po prostu ciało jest przed labem do, do wejścia.
E, było ciemno. Nic nie wiem.
U Matej, u Matej Goląb.
No Matej Goląb.
A to czemu?
Słucham.
No czemu zabiliście?
Ja sobie biegam wokół office'a, bo mam super szybkość.
No i razem z Matejem zabiliście.
E, nie.
Niestety no. Ja nie mogę zabijać.
Dla kontekstu Matej
Ja chyba kilka osób widziało, jak biegłam w stronę.
U Matej zabił i znikł.
no.
A ja widziałem, jak, u, Ma jak u Matej Pro, czyli pani Kwas, y, nagle mi znika w mroku, najprawdopodobniej w wencie.
W Maroku?
W mroku.
Czyli co, rozumiem, że są Na panią Kwas, tak?
A, mroku.
U Mateja, tak.
No, no, inaczej u Mateja.
no Przebrała się i w grze, i w lobby, no.
no
No nie.
A, no dobra, czyli...
Jak?
Nie no, ale...
No dobra.
Chyba.
Kurde, no.
To jest pierwsza runda, to po pierwsze.
Możemy- możemy-
Po drugie, kilka osób.
Tylko nie
No mówcie.
Actually...
Nie no, ogólnie to... Mm, za, zgadzam się z Kwas, że jest pierwsza runda, bo po prostu najwyżej co możemy dać na
Pierwsza runda cztery kile.
Pierwsza runda cztery kile i stosujemy argument.
No rozumiem. Ale-
Warto byłoby chociaż cokolwiek
Pierwsza runda.
No, niech zabiją jeszcze pięć osób, wtedy zaczniemy wywalać impostorów.
ustalić chyba.
Tak,
No krótka piłka.
Tak, nawet jakby pół lobby było zabite.
Jest, cztery na Mateja?
Tak.
Ale na następnym nie możemy już tamtego, nie?
No przecież mogłaś dać na
Kilka osób oskarżało u Mateja, czyli Kwas, bo oni się tutaj zamienili. Życzę takim osobom, które, bo zobaczcie, były cztery kile w pierwszej rundzie. W następnej rundzie cztery kile i co? Już crewmateci nie mają szans na wygraną. W takich chwilach nienawiścią życzę, żeby ci impostorzy zabili te osoby, które skipnęły. Bo to naprawdę, jeżeli mamy dużo ciał, jest dużo oskarżeń, to czasami lepiej próbować wywalić. Tutaj y, przed chwilą była sytuacja ze specimenem, ale był tam ten Umatej, więc nie, nie, nie. Trzymamy się z daleka, uciekamy, robimy taski i tak naprawdę, no mówię, tutaj byłem troszeczkę pieniony. I tutaj właśnie to głosowanie też takie, też mnie wpieniło, takie podejście, no pierwsza runda cztery kile, ale to wiecie, no druga runda cztery kile i jest problem. No ale tutaj y, kwestia robienia tasków, kabelków i mamy kolejne zgłoszenie i sami zobaczcie, co się zadziało znowu.
Okej.
Mm. No to no on leży sobie nad storage'em i to jest albo ten, albo Umatej Pro, albo ten, y, Premium.
O.
O!
O.
No to się ze mną mylisz.
Ej, mam takie pytanie. Monarcha może dać majoro, majorowi Monarchę?
Tak, może dać.
Tak, i wtedy ma chyba trzy głosy.
I wtedy Cztery głosy.
Na kogo, na kogo dajesz, Gawwik?
No, no, Mateja, no przecież to oczywiste.
Na kogo?
Na Umatej Pro.
Mateja.
Dobra, czyli no dobrze, no trzecie podejrzenie na Mateja Pro to chyba...
No bo tak, z mojej strony ja byłem w tym labie, yy, zerknąłem witalce, zrobiłem rakietkę i idę znowu witalce zacząć, nie żyje yy, właśnie gołąb, a widziałem kątem oka, jak gołąb z y, Umatej Pro idzie w, w y, lewą stronę.
Więc by mi się to zgadzało.
Dobra, I tego zostawię. Ikor, weź mi podaj trzy role zabijające neutralne.
E, Sage, e, Portal Maker i Parity Cop.
Ale...
Zabijające.
Zabijające.
Dobra,
Nie wiedziałam, że Portal Maker zabija.
No nie, no zabija.
Sage zabija psychikę.
No nie widzieliście, że zabijają te role?
Nie.
Moje trzy ulubione role.
Nie wiem.
Psychicznie tak.
Dobra, czekaj. Kto jeszcze mógłby mi podać rolę? Gawwik, trzy neutralne.
Major, major, major.
Jakby co, czekaj, mogę ci, mogę ci powiedzieć, że moja rola jest na liście spisu ról.
Nie, Harcerkę.
Dużo to
E, Ról Kinga.
O, to znaczy,
Uuu.
Menedżerka górą.
to teraz tak, musimy, mamy siedem osób,
Majora źle strzelił.
mamy siedem osób, dwóch impostorów.
Ale mamy impo tego majora, więc mamy przewagę.
Tak, ale
Raz, dwa, mamy siedem osób, no.
Wystarczy Tak, major i mamy trzy głosy mniej.
Pytanie, mogę? E, ogólnie to mam pytanie do Horneta. Na kogo zagłosowałeś, tak z ciekawości?
Teraz na, na skipa.
A,
Jak chcieliśmy wywalać Mateja, tak trochę... Trochę, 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 trochę no.
Teraz pytanie, gdzie Krychak i Elikson zginęli? Na pewno są bardzo świezi, a przy mnie widziałem Steve'ka Horneta, więc oni mogą mnie z tego wyczyścić. Gawwik jest majorem, więc między Ikorem a Tomskim Cliff to raczej dwóch impostorów jest.
E, czekajcie, bo pytaliście o Eliksona, gdzie mógł umrzeć? Chyba...
Mhm.
W... Nie wiem, czy nie poszedł do dwa.
W sensie Elikson, Krychak mają mniej niż Gołąb, a Gołąb ma dwieście dziesięć sekund.
E, w sensie, bo chodzi o to, że wcześniej z Eliksonem robiliśmy pobieranko, ja potem jeszcze w Weaponsach zostałam, nie wiem, w którą stronę poszedł, e, chyba o dwa, ale nie wiem.
Dobra.
Dobrze, to ja bym Horneta obstawiała.
No ale miejcie na uwadze Ikora, Demosy, Cliff, dwóch impo.
Ale czemu Horneta?
To o czym mówisz? Nie no.
Czemu?
Wow!
Aha. Aha.
Czemu
Bez, bez dowodów zostałem wywalony, bez dowodów.
Ale ja...
Nie no, super.
Byłeś impo.
Bez dowodów wywalony, nie no.
No ale byłeś impo.
A,
No ale czemu go wywaliliśmy? Kurwa. Ja przypadkowo... Nie. <laughs> Widzicie, i tu na załączonym obrazku jeden z nielicznych przykładów, gdzie byłem naprawdę srogo na siebie wkurzony, bo tak naprawdę to ja wywaliłem tego Horneta i okej, gierka mogłaby już wam powiedzieć, że była wygrana, ale to nie jest wygrana w stylu, jaki ja lubię. No, ten Hornet poleciał tak przypadkowo, no generalnie to przepraszam, Hornet, no B. Nie, nie tego chciałem.
Liczyłem na coś innego. No ale zobaczcie, tutaj wracając do gierki. Minęliśmy parę chwil temu Prith i to był pierwszy raz. I raczej nie widziałem, żeby robiła jakieś taski, chyba że coś od góry robiła. Tutaj był Adamosek, Prith. Ona, zresztą zobaczcie jeszcze na następnym meetingu, że ona tam, y, ja ją podpytam o to, ona strzeli ładny monolog, ale wracać do O dwa, zresztą sami posłuchajcie. Tak. Świeże.
Mhm.
Mhm.
O, lokalizację.
Hmm.
Gawwika nie pytam, bo jest czysty. Adamosek.
Dobra, to ja jestem z premiumem, naprawiamy światło teraz.
Tak, potwierdzam to.
A ja do was dobiegam.
Priv. No to Prith zabiła chyba.
Eee, czekajcie, ja właśnie przybiegłam z O dwa, a nie wiemy, gdzie jest Igor i ciało. Bo ciało jest
Ciało jest nad, nad storage'em. I on ma, to jest dwie sekundy ma dosłownie.
nad storage'em, a ja przybiegłam z O dwa.
Tylko wiesz, jaki Prith jest problem?
No.
Że Famous spadł.
I słuchajcie.
Właśnie i wiadomo timing ciał, chociaż też nie jestem pewien, o chodzi, jak chodzi, jak, jak chodzi o Igora, bo w sumie
Dobrze, tylko... E, czekaj, premium. E,
No.
e, premium, tylko zwróć uwagę na jedną rzecz.
chociaż Igor jest wolny.
Ciało padło ile? Dwie sekundy temu i jest nad storage'em, tak?
pięć
Tak.
A ja...
sekund temu.
E, e, a ja przyszłam od lewej.
Nie pięć sekund temu, dwie sekundy temu padło.
Fizycznie nie mogłam się jakby ze storage'a do O dwa i z O dwa do was. Jakby to się nie kalkuluje czasowo, nie sądzisz?
Mam takie pytanie.
Więc może to mi to zalatuje ostro selfem, bo skoro wy byliście na światełkach, Gawwik wiadomo, że nie zabił, to wniosek nasuwa się zabimo.
No ale też mówię, że ewentualnie ten, tylko właśnie może nie pięć, ale tak cztery, bo jednak zdążyło komunikat zniknąć, a to dwie i chyba i pół sekundy trwa.
Yy, ale powinniście wtedy widzieć, jeżeli ciało jest nad storage'em, że przybiegłam, yy, że przybiegłam od dołu.
Nie widzieliśmy skąd. Nie widzieliśmy skąd.
Aha.
No bo my
Okej, mam.
Eee, stop.
byliśmy...
A to nie widzieliście, że od lewej przychodzę?
Mogę?
Nie.
Powiedz mi, Prith, w tym O dwa jak byłaś, to swój movement mi opisz mniej więcej też z czasem.
Kurwa.
E, no to powiem tak, wcześniej jak byłam w O dwa, to robiłam buteleczki, e, te pod drzewkiem, że tak powiem. E, jeszcze wcześniej robiłam e, w boilerze pierwszy etap e, tego baniaka, co w adminie się...
Dobra, to mi wystarczy.
Okej, to chciałam zapytać teraz, e, czy Major może być Apokalipsą?
A.
Może.
E, chyba może.
A to mam taką dziką teorię, że Gawwik...
Nie, nie, bez,
Przepraszam. Dobrze,
E, może być
bez.
cofam to.
agentem apokalipsy, o.
Nie, cofam to, bo po prostu e, ten...
Ale czekaj, Prith, ty w O dwa byłaś w tej rundzie?
No. Dobra, to powiedzmy tak.
Eee, a uwierzysz, że nawet dwa razy byłam w O dwa? Ja raz, jak wychodziłam z O dwa, to chyba z Gawwikiem nawet się mijałam w pewnym momencie życia.
Ale czekaj, kiedy, jaki czas temu byłaś w tym O dwa?
To, to...
Eee, pierwszy raz, kiedy byłam w O dwa, to dwadzieścia sekund temu, choć tutaj mogę trochę nie być pewna, ile czasu temu to było. A drugi raz to to byłam trzy sekundy temu, jak wybiegłam z O dwa i do was przyszłam, by światło naprawić.
Mm, Aha.
Kurde, albo mam sklerozę, albo ciebie nie widziałem.
I dwa razy byłaś?
Dwa.
Dobra. To, to tak clearuje Ikora tak
Nie klei mi się to.
Mi się Ikor nie podoba, mi zalatuje ostro selfem, skoro wszyscy
całościowo. W sensie,
Co?
gdzieś byli.
dobra,
Co?
Daleko od ciała.
nieważne.
Co?
Eee, dobra, to jeżeli chcecie mnie wywalać, pamiętajcie tylko o Ikorze, bo tego ciała akurat ja nie zabiłam.
Okej, dobra. Aha.
Połączcie kropki.
Nie.
Nie.
Połączą to
Aha.
Aha.
zdecydowanie.
Nie ma już jak tych
Czekaj, kim był,
X D.
kropek łączyć.
kim był Ikor?
I tak, Prith poleciała dlatego, że dwa razy w dwa tyle tasków, przyjść, wrócić się, nie kleiło mi się to, nie pasowało mi to, więc dlatego tutaj jak już ona zaczęła tak opowiadać, to już nie chciałem przedłużać. Mówię, dobra, to już mi wystarczy. Yy, druga ważna rzecz i to pytanie dla was, widzowie, do komentarzy. Wyciągajcie kajeciki i notujcie, co się stało, jeżeli Prith powiedziała prawdę i naprawdę go nie zabiła, to jak to się stało i co się stało. <laughs> Więc taka praca domowa, standardowo najlepszy komentarz będzie w następnym odcinku w piątek, każdy piątek z Among Us o godzinie szesnastej w piątek. I z mojej strony to już wszystko. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i miłego komentarza. Bywajcie, cześć. I chyba narobiłem hałasu. <laughs> Sorry.